Co można powiedzieć o tym po tym meczu?
Remis.
Remis, a coś pozytywnego, cokolwiek?
Ojej, no pogrzebaliśmy to, co Albańczycy nam wykopali. Szkoda. Szkoda, wydawało się, że tutaj jesteśmy faworytem. Źle weszliśmy w mecz. 5-4 stałe fragmenty to zbyt dużo. Na zbyt dużo pozwalaliśmy. Bardzo ślamazarnie wyglądaliśmy w środku pola. Bardzo dobra diagnoza Michała Probierza, czyli zmiana Dziczka na Slisza, ale to nie tylko w Dziczku możemy upatrywać słabości pierwszej połowy. Dobre ostatnie 10-12 minut i niezła druga połowa. Natomiast no przegrywamy chyba tę eliminację, natomiast też zostaje nam jakaś nadzieja na baraże. Pewnie się jeszcze dużo może wydarzyć. Musimy przede wszystkim ograć Czechów, żebyśmy się nie obudzili w ogóle na czarnym dnie. No wesoło nie jest, ciężko cokolwiek konstruktywnego. Na pewno jeśli robimy z 21 punktów 10, 11 mamy, no to chyba coś jest nie w porządku. Ciężko wymagać tego, żebyśmy jechali odkrytym autokarem na Euro, bo gdzieś coś zostało zawalone i pewnie ciężko kogokolwiek obwiniać, bo te eliminacje zaczęliśmy bardzo słabo, a teraz Michał Probierz próbuje to jeszcze zbierać i łatać. Miejmy nadzieję, że z takim efektem, żebyśmy u zachodnich sąsiadów na Euro zagrali.
Widział pan jakiś pomysł dzisiaj na to, jak pokonać tę Mołdawię?
No na pewno w środku pola przegraliśmy niestety rywalizację w pierwszych 30 minut. Jak pokonać, pomysł był, bo i Piotrek Zieliński miał bardzo blisko ze Świderskim i Szymańskim współpracować. Aktywne miały być wahadła, a to zobaczyliśmy dopiero w drugiej części meczu. I to była chyba nasza bolączka, że zbyt wolno przenosiliśmy piłkę z jednej strony na drugą, ale przyznam szczerze, że tak jak podobała mi się Mołdawia w drugiej części meczu w Kiszyniowie, to dziś to było najlepsze 45 Mołdawian, jakie widziałem, a muszę przyznać, że nie zawsze z przyjemnością, ale sporo spotkań tego zespołu musiałem obejrzeć. To była najlepsza Mołdawia, jaką widziałem. Ostatni mecz ze Szwecją bardzo niezdarni, mecz z Polską w Kiszyniowie pierwsza połowa katastrofa, druga niezła, ale skuteczna, a dziś to była Mołdawia agresywna, dynamiczna, atakująca dużą liczbą graczy. Natomiast no, jeśli chcemy jechać na Euro, mamy dobrych piłkarzy w dobrych klubach, to jest to rywal, którego po prostu powinniśmy pokonać, a przypomnę, że Mołdawia na nas zdobyła 4 punkty. Dzisiaj to na pewno była mądrzejsza i lepsza reprezentacja Polski niż w drugiej połowie w Kiszyniowie, ale niestety tych 4 punktów no, brakuje nam niesamowicie. Szkoda. Szkoda, bo wrócił optymizm. Z Michałem Probierzem do tej kadry wrócił optymizm, wróciła jakaś hierarchia, wróciły nowe pomysły. Dobry mecz Przemka Frankowskiego, dobry mecz Wszołka, natomiast widać, że selekcjonerowi ciężko jest żonglować graczami, którzy w swoich klubach mają problemy albo grają po prostu w klubach słabszych, albo nie odgrywają w nich wiodących ról. No i to chyba tyle, więc no nie za wesoła ta niedziela.
Tę naszą niemoc w ofensywie możemy tłumaczyć brakiem Roberta Lewandowskiego, czy nawet bez niego powinniśmy sobie poradzić?
No powinniśmy sobie poradzić oczywiście, natomiast dla tych wszystkich, którzy twierdzą, że w takich meczach Roberta nam nie brakuje, nawet w takich meczach, to chciałbym, żeby jeszcze ten Robert miał ze 25 lat grania w piłkę i był dalej tak wybitnym napastnikiem, bo po prostu tak dobrych napastników nie znajduje się co 2 lata w akademiach pod Warszawą albo w samej Warszawie.
Komentarze będą brutalne na pewno po tym meczu. Przypomina pan sobie tak słabo grającą reprezentację Polski w ostatnich latach? Kiedy ostatnio graliśmy tak w ten sposób?
Wie pan co, ja zacząłem wchodzić w życie piłkarskie niestety w czasach medalowych 82, później wizyty na mundialu, szósty w dużo mocniej obsadzonych turniejach. No przyznam szczerze, ogromne rozczarowanie z osobą Fernando Santosa i do tego będę wracał i niestety no nawet przy takich piłkarzach, jakich mamy, no ten selekcjoner niestety cofnął nas o kilka dobrych lat do tyłu, bo nic nowego nam nie pokazał, a na dobrą sprawę Michał Probierz sprząta po swoim poprzedniku i mieliśmy nadzieję, że będzie to nieco szybciej i dzisiaj po prostu wygramy, bo no mieliśmy wszystko w swoich rękach. Szkoda, szkoda i to chyba tyle.